Pracodawca, który chce przeprowadzić badanie na narkotyki w pracy czy badanie trzeźwości, musi pamiętać o RODO. Kodeks pracy tutaj miał swoje poprawki, no i w wyniku tego wyszło, że musi dokonać oceny skutków dla ochrony danych osobowych, czyli słynny O S O D, a O S O D to taki koszt powyżej tysiąca dwustu złotych przynajmniej. Natomiast jeszcze do tego dojdą konsultacje inspektora od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset złotych za godzinę, także kwota wychodzi dość spora. Dlatego wychodząc naprzeciw tutaj firmom, które chcą mieć po prostu to załatwione z górki, mają całego gotowca, całą tutaj ocenę skutków, doprowadzenie wraz z komentarzami, jak do tego dochodzi się, skąd, z czego co wynika, wszystko można zrobić. Jest tutaj nawet promocja, no i można sobie wziąć z linku, skorzystać dołączono do tego i wejść na kurs, wykupić i samemu to wszystko załatwić. Jakby się okazało, że gdzieś tam w jakimś drobnym szczególe kurs nie spełnia, zawsze można się skontaktować z autorem i jeszcze dopytać, a nawet zebrać sobie promocyjne konsultacje.